dziesięć tysięcy. Prawie tyle jest dostępnych na świecie funduszy E T F, które pozwalają na pasywne i łatwe inwestowanie. No to sporo. No to nic dziwnego, że ciężko się czasem na jakiś zdecydować. I było już sporo odcinków o tym, jakie fundusze E T F są dobre na początek, jakie są dobre do kupienia i zapomnienia, więc tym razem idziemy głębiej. Jakie najbardziej szalone, odjechane pomysły mogły przyjść do głowy twórcom różnych E T F-ów? Wybrałem dla Was pięć totalnie porąbanych pomysłów inwestycyjnych, które są dostępne jako fundusze E T F. E T F na spółki z sektora więziennictwa w Stanach Zjednoczonych? Nuda. E T F na chińskie spółki paliwowe? Nuda. Ja mówię o naprawdę odjechanych pomysłach. No dobra, zdradzę już teraz. What would Jesus do? E T F. Czyli co zrobiłby Jezus? Wystarczająco odjechane? No to właśnie więcej takich będzie w tym odcinku. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kanał Merytorycznie o Finansach. Prowadzę też portal D N A rynków kropka p l, gdzie już ponad dziewięciuset inwestorów dostaje ode mnie i całego mojego zespołu codziennie przeróżne przemyślenia o finansach i inwestowaniu. Śledzą też moje własne inwestycje, których wartość na giełdzie to dzisiaj ponad dwa i pół miliona złotych, chociaż w sumie licząc z lewarem to nawet więcej, ale są w każdym razie duże pieniądze i dużo emocji, a przede wszystkim jest naprawdę dużo nauki i lekcji dla każdego. Jeśli chcesz wiedzieć na ten temat więcej, dołączyć do tej grupy, to oczywiście wszystko znajdziesz na stronie, którą podaję w opisie tego filmu, premium D N A rynków kropka p l. I od razu dodam też na początku, że partnerem tego odcinka jest broker Freedom dwadzieścia cztery, z którego ja sam również korzystam do codziennego inwestowania i gdzie znajdziecie dostęp do kilku z tych właśnie odjechanych E T F-ów, które zaraz omówimy. We Freedom dostępnych jest do handlu ponad milion instrumentów finansowych, więc jeśli już w ogóle gdzieś szukać takich odjechanych pomysłów, to właśnie tam jest najlepsze miejsce. A broker przygotował też dla Was świetną ofertę na start. Dzięki niej można zyskać w bonusie nawet dwadzieścia darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. Co trzeba zrobić? No wystarczy założyć konto z linka, który podrzucam w opisie filmu, a nawet jak założyliście je wcześniej, w maju, w czerwcu albo lipcu, dalej Was to obowiązuje.
Nice.
Wystarczy potem wpłacić środki, podać specjalny kod promocyjny. Ja już swoje akcje bonusowe odebrałem, więcej nie mogę, no a więcej szczegółów tej promocji znajdziesz również w opisie tego materiału. A my przechodzimy już do tych odjechanych E T F-ów. No to już zajawiłem ten pierwszy. Inspire International E S G E T F, czyli w skrócie W W J D, czyli What Would Jesus Do? W W J D, który zebrał już prawie trzysta milionów dolarów aktywów, a jego roczne utrzymanie kosztuje zero przecinek siedemdziesiąt trzy procent.
Ile?
Sporo, jak na E T F. Nie wiem, czy Jezus zaakceptowałby taki koszt, ale fundusz powstał we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i został uruchomiony przez Inspire Investing, firmę, która specjalizuje się w tworzeniu produktów inwestycyjnych dla chrześcijan. Ciekawa nisza.
Tańczą, tańczą, tańczą jego uszy.
Koncepcja inwestycyjna to po prostu duże spółki notowane poza Stanami Zjednoczonymi, których działanie pozostaje w zgodzie z chrześcijańską etyką i których biznes ma pozytywnie oddziaływać na cały świat i całe społeczeństwo. W portfelu What Would Jesus Do nie znajdziesz więc takich spółek, które na przykład produkują alkohol, albo papierosy, albo mają związki z biznesem pornograficznym, albo zatruwają środowisko naturalne i tak dalej. Od startu ten fundusz dał inwestorom stopę zwrotu około pięćdziesiąt procent. Obecnie top pięć inwestycji w tym portfelu to Delta Electronics od energii odnawialnej, Chugai Pharma, japoński koncern farmaceutyczny, Gulf Energy, który zajmuje się fotowoltaiką w Tajlandii, Bank Mandiri, czyli indonezyjski bank działający w Azji oraz B trzy, czyli po prostu spółka zajmująca się, tworząca brazylijską giełdę. No przyznaj, że sam na pewno nie wpadłbyś w zainwestowanie w takie, no, dziwactwa. Poza wersją międzynarodową jest też taka, która inwestuje wyłącznie w spółki ze Stanów Zjednoczonych i nazywa się Inspire Global Hope E T F i z kolei ten ma ticker BLESS. E, ta druga jest już dostępna między innymi w ofercie Freedom dwadzieścia cztery. A my zostańmy w klimacie błogosławieństw. E T F o dźwięcznym tickerze J A L, czyli God Bless America E T F. Prawdziwa gratka dla najbardziej zatwardziałego republikanina. Fundusz chwali się, że inwestuje jedynie w spółki anty-woke i unika inwestycji w spółki, które składają, tu cytuję, lewicowe oświadczenia.
Tych ludzi trzeba rozstrzelać.
A nie, prezesie, prze...
No a poza tym podobno bierze pod uwagę jakieś tam wskaźniki finansowe, jakąś rentowność, cenę do zysku i tak dalej, ale umówmy się, kogo to obchodzi. Najważniejsze to totalne odcięcie się funduszu i jego kapitału od lewactwa w rozumieniu autora tego funduszu.
Drogie lewaki.
W swoim prospekcie sam fundusz podkreślił, że aby ustalić, czy firma kładzie nacisk na lewicowy albo liberalny aktywizm polityczny, fundusz analizuje artykuły, strony internetowe, reklamy w gazetach, komunikaty prasowe albo wystąpienia telewizyjne. J A L nie ogranicza się do żadnej branży ani do żadnego sektora. Można inwestować we wszystko, co tylko zostanie uznane za wystarczająco antylewicowe.
Czymże lewak jest?
Ja nie wiem.
Leworęczny.
Całość wystartowała w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i na razie zarządza około trzydziestoma pięcioma milionami dolarów, za co pobiera zero przecinek sześćdziesiąt pięć procent rocznie, to nawet mniej niż Jezus. A top pięć obecnego portfela to Nvidia, Tesla, Boeing, Broadcom i H C A Healthcare. No to jak można się było spodziewać, nie ma tu na przykład Disneya, e, w inwestycjach, ale przy takim pakiecie i starcie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, no to w sumie nie powinno też dziwić, że jak na razie J A L, to swoją drogą jest chyba skrót od fuck y'all, fuck y'all, hmm. pobił S and P pięćset o dobre prawie trzydzieści punktów procentowych. No więc jeśli czujesz się takim ostrym republikaninem, to fundusz również znajdziesz w ofercie Freedom dwadzieścia cztery. To może teraz coś z kompletnie przeciwnego bieguna. Yakota K-pop and Korean Entertainment E T F o tickerze K-pop. Tak jest, to E T F, który zarabia na wzroście popularności koreańskiej muzyki pop. Czujesz się fanem K-popu? No jeśli tak, to musisz być prawdziwym, e, jeśli na przykład trzymasz ten E T F od jego debiutu w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego, bo od pierwszej wyceny zaliczył obsunięcie o prawie czterdzieści procent, a nie tak dawno dotknął swojego najniższego poziomu w historii. Chyba jednak, e, wiele tych fanów nie ma, bo fundusz posiada około trzy miliony dolarów w aktywach pod zarządzaniem. No to już jest taki ultra inwestycyjny świat, y, undergroundu. Benchmarkiem, do którego porównuje się ten fundusz, jest indeks Yakota K-pop Index, trzydziestoakcyjny indeks akcji, który zapewnia ekspozycję na spółki notowane na giełdzie w Korei, które działają w tamtejszej branży rozrywkowej, y, i medialnej. Za te swoje wątpliwe wyniki pobiera od inwestorów zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent rocznie, chociaż trzeba mu przyznać, że fatalne wyniki spółek z koreańskiej branży rozrywkowej, no to nie jest wina funduszu. K-pop, y, bardzo szybko zdobył ogromną popularność na świecie, której szczyt no, bardzo mocno zbiegł się, w sumie czego można się było spodziewać, z debiutem tego właśnie funduszu. Ale od ponad dwóch lat cały K-pop przeżywa spory kryzys, na którego temat powstała już masa artykułów. Sprzedaż i popularność K-popu spada nawet w samej Korei, a nowe zespoły nie potrafią już wywołać takiego szału jak poprzednicy. No cóż, może to z kolei szczyt pesymizmu i niedługo wrócą do branży zyski, ale ja akurat na to nie odważyłbym się postawić. Faktycznie trudno jest wyłapać to, co akurat trenduje i staje się coraz bardziej popularne. Przecież wiadomo, że to na tak zwanym hypie można zarobić najwięcej i co najważniejsze, najszybciej. I z takim pomysłem wyszli też twórcy E T F-a Buzz, czyli VanEck Social Sentiment. Celem Buzzu jest śledzić wyniki siedemdziesięciu pięciu dużych spółek ze Stanów Zjednoczonych i inwestować w takie, które wykazują najwyższy stopień pozytywnych nastrojów wśród inwestorów indywidualnych. Działa to trochę jak taki Tracker sentymentu. Gdy dookoła spółki tworzy się jakiś internetowy hype nakręcany przez inwestorów indywidualnych, czyli mamy ponadprzeciętnie dużo byczego nastawienia w mediach społecznościowych, w artykułach prasowych, na blogach albo na YouTubie, to wtedy B U Z stara się podłapać pod ten tworzący się trend i wyłapać moment inwestycji, zanim na rynku pojawi się ten prawdziwy, pełnoprawny i największy hype. Akurat w tym wypadku e, mówienie o tym, co znajduje się w portfelu e, tego E T F-a, nie ma dużego sensu, bo w sumie jak nigdzie indziej może się to zmieniać z dnia na dzień i pewnie nawet powinno się to zmieniać z dnia na dzień, ale gdy to nagrywam, to ostatnie dostępne publiczne dane mówiły o tym, że w top pięć inwestycji dało się znaleźć takie firmy jak MicroStrategy, SoFi Technologies, Marathon Digital Holdings, Nike oraz Rivian Automotive. Fundusz pobiera za ten rynkowy screening, jeśli można tak to nazwać, zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent rocznie, ale raczej swoimi wynikami udowadnia, że wyłapuje ten hype trochę za późno niż za wcześnie. Od połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy powstał, wykręcił wynik na poziomie minus jedenaście procent, podczas gdy S and P pięćset na poziomie plus czterdzieści procent w tym samym okresie. W sumie no nie powinno to za bardzo dziwić, bo w mediach społecznościowych przeważają narracje katastrofy i bardzo skrajnych emocji. Ludzie ekscytują się tym, co akurat spadło i jest na dnie, tylko dlatego, że spadło i jest na dnie, albo tym, że coś wzrosło i akurat jest na szczycie, tylko dlatego, że jest na szczycie. Ja nie odważyłbym się tylko na bazie takich grupowych emocji, skrajnych emocji, na inwestowanie w indywidualną spółkę. No a jeśli ty jednak masz ochotę, to B U Z oczywiście również jest dostępny we Freedom dwadzieścia cztery. A skoro mieliśmy God Bless America E T F, którego celem jest kompletne odcięcie się od lewactwa na rzecz prawactwa, to teraz coś dla drugiego obozu. M S C I U S A Gender Diversity E T F o tickerze S H E, który ma zapewnić ekspozycję na takie amerykańskie firmy, które wykazują zaangażowanie w promowanie i wspieranie różnorodności płci na wszystkich szczeblach swoich organizacji. Innymi słowy, jednym z ważniejszych czynników decydujących o inwestycji w spółkę przez S H E nie będzie nic związanego z jej wynikami finansowymi, modelem biznesowym i tak dalej, tylko ocena pod kątem obecnych w organizacji programów różnorodności oraz miarą reprezentacji kobiet w firmie. No brzmi to bardzo górnolotnie i donieśle, ale niestety to za mało, żeby pobić szeroki indeks w długim terminie. A tutaj już mamy co porównywać, bo S H E działa od dwa tysiące szesnastego roku i od dwa tysiące szesnastego roku dało zarobić inwestorom prawie sto dwadzieścia procent. Wynik niezły, ale zwykły iShares Core S and P pięćset dałby prawie sto siedemdziesiąt procent. No ale niektórzy powiedzą pewnie, że dla idei czasem warto poświęcić trochę zysku. I swoją drogą to nie bardzo wiem, jak ten E T F nie pobił szerokiego rynku. W top pięć posiadanych przez niego spółek, e, są Nvidia, Apple, Amazon, Microsoft i Meta. Poważnie. Jak wam się to udało? Dosłownie każda z tych spółek, każda ze spółek z waszego top pięć pobiła szeroki rynek za ostatnie pięć lat. Jakim cudem wyście go nie pobili? Nie wiem. pięć totalnie odjechanych E T F-ów. Daj znać, który spodobał Ci się najbardziej i gdzie odważyłbyś się włożyć swoją gotówkę. Ja chyba jednak zostanę przy klasycznym inwestowaniu. A jeśli też wolisz samodzielnie szukać ciekawych spółek do inwestowania, to jedyne, co mogę Ci polecić, to jeszcze raz dołączenie do wersji Premium D N A albo nasz miesięcznik StockScan, gdzie omawiamy ponad sto siedemdziesiąt spółek z rynku polskiego i z rynków zagranicznych. W środku można znaleźć wszystko, co akurat jest najważniejsze dla każdej omówionej spółki, a to, jak twierdzą inni, a nie ja, na pewno pomaga przy podejmowaniu decyzji o tym, co akurat w danym momencie warto zrobić. A na sam koniec jeszcze prośba o lajka i suba. Jest nas już ponad czterdzieści tysięcy i super wiedzieć, że taka społeczność bardziej świadomych inwestorów w Polsce tak dynamicznie rośnie. Pamiętaj też, że zakładając konto u brokera Freedom dwadzieścia cztery można zyskać od trzech do nawet dwudziestu darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. Wystarczy kliknąć w link, założyć konto, wpłacić depozyt, podać kod promocyjny i już można odebrać swoje akcje. A w tym odcinku to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.